Oto mój misiu. Gdzie jest miś Brązuś? Las, ten sam, pełen drzew i krzewów, gdzie każdy mieszkaniec jest sobie bliski. Kolejny dzień, niby taki sam, a jakiś taki inny. Mieszkańcy lasu zauważyli, że dziś nie widać ani nie słychać misia Brązusia, który codziennie rano spacerował po lesie, radośnie wszystkich witając i podśpiewując różne piosenki. Miś Brązuś miał wiele przyjaciół: ptaki, sroki, sikorki, wróble, jeże, zające, sarenki, wiewiórki i wiele, wiele innych. Spędzali ze sobą wiele radosnych chwil, a ich przyjaźń była niesamowicie silna. Tego dnia misia Brązusia nagle nie było. Nikt nie wiedział, gdzie mógł się podziać. Zwierzęta były bardzo zaniepokojone i rozpoczęły poszukiwania. Kiedy mieszkańcy lasu zorientowali się, że miś Brązuś zniknął, ptaki natychmiast wzbiły się w powietrze, aby zacząć szukać misia. Będziemy szukać misia, dopóki go nie odnajdziemy, zgodnie stwierdziły wszystkie zwierzęta lasu i zabrały się do pracy. Najpierw skoncentrowały się na przeszukiwaniu okolicznych drzew. Leciały wokół lasu, przeszukując każdą gałązkę, każde gniazdo i każdy zakątek, w którym misiu mógłby przebywać. Najpierw skoncentrowały się na przeszukiwaniu okolicznych drzew. Leciały wokół lasu, przeszukując każdą gałązkę, każde gniazdo i każdy zakątek, w którym misiu Brązuś mógłby przebywać. Wykorzystywały swój ostry wzrok i wyczulony słuch, by znaleźć jakiekolwiek ślady swojego przyjaciela. Ptaki głośno komunikowały się między sobą, przekazując informacje i wskazówki. Krążyły wokół drzew, wydając odgłosy, które miały przyciągnąć uwagę innych ptaków i zwierząt. Ich współpraca była zgrana, ponieważ zdawały sobie sprawę, jak ważne jest znalezienie misia Brązusia dla całego lasu. Niektóre ptaki przeskakiwały z drzewa na drzewo, sprawdzając każdą gałązkę i zakamarki. Inne przeszukiwały gniazda, sprawdzając, czy misia Brązusia przypadkiem nie ma i nie ukrył się przed jakimś nieznanym niebezpieczeństwem. Każda wiewiórka, sroka czy sikorka była zaangażowana w poszukiwania, nie zważając na zmęczenie czy trudności. Ptaki nie przestawały szukać misia Brązusia. Ich czujne oczy i wyostrzone zmysły pozwalały im sprawnie działać. Latały nisko, przyświecając sobie nawzajem swoimi małymi światełkami.
aby móc dostrzec nawet najmniejszy ruch czy ślad swojego przyjaciela. Współpraca wszystkich była nieoceniona. Ich przyjaźń z misiem Brązusiem była tak silna, że nie mogły pozwolić sobie na porażkę. Nieustannie poszukiwały, śpiewając do siebie nawzajem i wydając dźwięki zachęty. Jeże także przeczesywały krzaki, a zające trawę. Cały las pełen był napięcia, gdy wszyscy szukali swojego ukochanego misia Brązusia. Wszyscy mieszkańcy lasu odwiedzili każde miejsce, które misiu uwielbiał. Niestety, misia Brązusia wciąż nigdzie nie było. W lesie każde ze zwierząt wykorzystywało swoje wyjątkowe umiejętności i zmysły, aby podjąć poszukiwania. Wiewiórki, które były zręczne i szybkie, przeszukiwały drzewa wzdłuż i wszerz. Skakały po gałęziach, wąchając powietrze w poszukiwaniu śladów zapachowych. Ich ostre oczy były skierowane w dół, aby zobaczyć, czy przypadkiem nie ujrzą brązowego misia biegającego po ziemi. Jelenie, mające doskonały słuch, rozstawiały się wzdłuż ścieżek i ostrożnie przemieszczały się przez gęste krzaki. Ich wielkie uszy nasłuchiwały coś, aby można było wyłapać jakiekolwiek odgłosy, które mogłyby sugerować obecność misia Brązusia. Słuchały szmerów liści i gałęzi z nadzieją na jakikolwiek znak. Coś musiało się stać. Miś Brązuś nie opuściłby lasu, nie informując nas o tym, stwierdziły zwierzęta, dalej szukając swojego przyjaciela. Wilk, mający wyostrzony węch, szukał po lesie, śledząc zapachy, które prowadziły do miejsca, w którym zaginął miś Brązuś. Jego nos był w stanie wyczuć nawet najdelikatniejsze zapachy, więc przemieszczał się powoli, zbierając wszystkie informacje, które mogłyby go poprowadzić do misia Brązusia. Ptaki, które miały szerokie pole widzenia, przelatywały nad lasem, obserwując uważnie każdy zakamarek. Szukały jakiejkolwiek aktywności lub niezwykłego ruchu wśród drzew, aby zlokalizować misia. Ich ostry wzrok był niezastąpiony, gdy chodziło o przeszukiwanie dużych obszarów.
Tak więc wszystkie zwierzęta lasu angażowały się w poszukiwania Brązusia, przeczesując las, rzeki, ale nie znaleźli na razie żadnego śladu. Ich serca były smutne, ale jednocześnie były pełne nadziei. Wiedzieli, że nie mogą się poddać i muszą trzymać się razem, ponieważ razem mają dużo większe szanse na odnalezienie zaginionego przyjaciela. Misiu Brązusiu, gdzie jesteś? Zwierzęta zdecydowały, że muszą ze sobą współpracować. Ustalili, że każdy mieszkaniec przeszuka wybraną część lasu. Podzielili się więc na grupy i przemierzyli każdy zakamarek lasu, trzymając się za łapki, wzajemnie się wspierając. Ich połączone wysiłki były dowodem na to, jak silna jest ich przyjaźń. Ślimak był spokojnym stworzeniem, który uwielbiał spędzać czas w swoim przytulnym domku pod dużym kamieniem. Był dobrym przyjacielem misia i razem spędzali wiele radosnych chwil. Gdy dowiedział się, że miś Brązuś zaginął, był zaniepokojony i postanowił także podjąć działania w celu znalezienia swojego przyjaciela. Ślimak nie był zbyt szybki, ale był niezwykle wytrwały i dokładny i miał ogromną chęć pomocy. Ślimak także zaczął swoje poszukiwania od miejsca, gdzie ostatnio widział misia Brązusia. Przeszukiwał każdy zakamarek, przesuwając się powoli po ziemi. Czujnie obserwował drzewa, skały, zaglądał pod liście, starając się znaleźć jakikolwiek ślad, który mógłby doprowadzić go do zaginionego przyjaciela. Przez wiele godzin ślimak przemierzał las, pytając także inne zwierzęta, czy widziały może misia Brązusia. Rozmawiał z ptakami, z wiewiórkami, z jeleniami, ale nikt nie miał żadnych informacji na temat zaginionego misia. Ślimak nie tracił nadziei. Jego powolne tempo nie zniechęcało go. Wiedział, że każdy krok może go przybliżyć do odnalezienia przyjaciela. Nieustannie przemieszczał się po lesie, sprawdzając każde miejsce, każdy zakamarek, w którym mógłby się znajdować miś Brązuś. Biedronka, która odwiedziła las, również gdy dowiedziała się, że przyjaciel miś Brązuś zaginął, była zaniepokojona i postanowiła też przyłączyć się do poszukiwań. Przelatywała po drzewach, latała nad ziemią, patrząc na każdy kępek trawy i gałązki. Jej małe, czarne oczka uważnie obserwowały wszystko wokół.
Przez długi czas Biedronka przemierzała las, przeszukując wszystko, każdy pęk i każdy pień drzewa. Dokładnie sprawdzała każdą gałązkę, starając się znaleźć ślady. Zauważyła ślady łapy w delikatnym mchu na ziemi. Jej serce zabiło mocniej, czując, że to mogą być ślady misia Brązusia. Bez wahania podążyła za śladami, latając z kwiatu na kwiatek, starając się śledzić jak najdokładniej każdy ślad. Po wielu godzinach poszukiwań, kiedy już wszyscy byli bardzo zmęczeni i zmartwieni, nagle mała żabka zauważyła coś błyszczącego na dnie stawu. Zwierzęta natychmiast pobiegły w tamtą stronę i odkryły, że był to kamyk, na którym miś Brązuś miał wyryte swoje imię. Był to ślad, który dawał nadzieję i uśmiech na twarzach. Podążając za kolejnymi śladami, zwierzęta dotarły do starego, spróchniałego pnia drzewa. Był tam mały, tajemniczy otwór. Kiedy wszystkie zwierzęta spojrzały do środka, zobaczyły misia Brązusia, który leżał na dole. Był już zmęczony i słaby, ale miał uśmiech na swojej twarzy, widząc swoich przyjaciół. Okazało się, że miś Brązuś wpadł do dziury w starym, spróchniałym drzewie. Miś Brązuś jednak dzięki swojej odwadze nie poddał się. Dobrze wiedział, że musi być silny i postanowił czekać na pomoc. Czuł, jak serce mu bije mocniej, widząc swoich przyjaciół zbierających się, aby go uratować. Zwierzęta poszukały w lesie dość długich gałęzi, połączyły je razem i mocno trzymając, wyciągnęły Brązusia z samego dna dziury. Miś trzymał się mocno, aby nie wyślizgnąć się i nie wpaść po raz kolejny. Zadanie było nieco utrudnione, ponieważ miś podczas lądowania spadł na swoją łapkę i ją sobie uszkodził. Łapka spuchła i była bardzo obolała. Po trudach wreszcie miś Brązuś stanął na ziemi w objęcia swoich ukochanych przyjaciół. Ptaki okazały swoją radość głośnym śpiewem, który rozbrzmiewał w całym lesie. Były pełne radości, że odnaleźli swojego przyjaciela i są razem wszyscy z powrotem. A inne ptaki przekazały sygnał dalej, że miś Brązuś został odnaleziony.
Jeden z mieszkańców lasu udzielił natychmiast pierwszej pomocy. Uważnie oczyścił ranę i nałożył opatrunek, zapewniając, że będzie go regularnie zmieniał, aby miś Brązuś jak najszybciej wyzdrowiał. Ale jak to się stało, że miś Brązuś wpadł do dziury? Miś, jak w każdym dniu, codziennie wędrował przez las, ciesząc się świeżym powietrzem i pięknem natury bardzo wczesnym rankiem. Nagle zauważył dziuplę w jednym z drzew. Ciekawość wzięła górę, więc postanowił zobaczyć, co jest w środku. Miś Brązuś zbliżył się do dziury i zaczął rozglądać się dookoła. Dziura była dość głęboka, więc miś postanowił iść dalej. Jednak nie zauważył, że dziura jest nieco większa, tylko przykryta liśćmi, które wyglądały jak dalsza droga prowadząca przez las. Miś chciał iść dalej i ominąć dziurę, jednak wpadł na sam dół. Nie wiedział, że na dnie dziury były ukryte kamienie i korzenie, które wyrastały ze ścian. Miś Brązuś upadł na swoje łapy, jedną raniąc o wystający kamień. Łapka misia była zraniona i nie był w stanie samodzielnie się wydostać. Wołał o pomoc, ale nikt nie był w stanie go stamtąd usłyszeć. Po tej przygodzie miś Brązuś zrozumiał, że przed podjęciem jakichkolwiek działań warto dokładnie przyjrzeć się sytuacji i ocenić ryzyko. Obiecał sobie, że w przyszłości będzie bardziej ostrożny i uważny podczas swoich wędrówek po lesie. Miś Brązuś był bardzo wdzięczny za to, że przyjaciele go odnaleźli i pomogli wydostać się na powierzchnię. Zawdzięczał im swoje ocalenie i był pod dużym wrażeniem ich siły, odwagi. Zwierzęta nie poddały się w poszukiwaniach misia i obiecały sobie, że nie przestaną go szukać do momentu, kiedy go nie odnajdą. Miś Brązuś dobrze wiedział, że bez wsparcia i pomocy zwierząt sam nie wyszedłby z tamtej dziury. Od tamtego dnia więzy między misiem Brązusiem a zwierzętami lasu stały się jeszcze bardziej silniejsze. Przyjaciele spotykali się częściej, bawiąc się i dzieląc wspólnie przygodami. Każda wiewiórka, sroka, sikorka i wróbel czuł się dumnym członkiem tej wyjątkowej grupy przyjaciół. Opowieść o odwadze, współpracy i sile przyjaźni rozprzestrzeniła się pośród wszystkich zwierząt, ucząc ich, że gdy trzymają się razem, mogą dokonać niemożliwego. Po powrocie do domu miś Brązuś był pełen radości i wdzięczności wobec wszystkich swoich przyjaciół, którzy go szukali.
Zdecydował się zorganizować specjalne przyjęcie, aby podziękować im za wsparcie i przyjaźń. Miś Brązuś zaprosił wszystkich swoich przyjaciół do swojego domku w lesie na przyjęcie. Przygotował mnóstwo pysznych przekąsek, takich jak miód, orzechy, owoce, marchewki, maliny, jagody, jabłka, gruszki. Udekorował swoje mieszkanie pięknymi, kolorowymi balonami i girlandami z kwiatów, aby stworzyć radosną atmosferę. Kiedy wszyscy przyjaciele przybyli, Miś Brązuś serdecznie ich powitał i podziękował im za pomoc. Dziękował za poszukiwanie go przez tak długi czas po lesie oraz za to, że przyjaciele nie tracili nadziei i nie przestawali go szukać. Podczas przyjęcia wszyscy bawili się świetnie. Skakali, robili wyścigi, kto pierwszy dobiegnie do wybranego drzewa, bawili się w berka, szukali najpiękniejszych liści w lesie, układali dróżkę ze znalezionych kamyków. A słodkie owoce były rozchwytywane. Przyjaciele żartowali i śmiali się razem. Był to moment pełen radości i miłości, w którym Miś Brązuś czuł się szczęśliwy i wiedział, że zawsze może liczyć na taką cudowną grupę przyjaciół. Wszyscy przyjaciele wyrażali swoją troskę i życzyli misiowi szybkiego powrotu do zdrowia. Obiecali też, że będą go wspierać i opiekować się nim, dopóki nie będzie w pełni zdrowy. Przyjęcie było pełne zabawy i wspólnego, niezapomnianego czasu razem. Miś Brązuś był ogromnie szczęśliwy, że ma takich przyjaciół. Po tej przygodzie Miś Brązuś i jego przyjaciele zrozumieli, że przyjaźń jest bardzo cennym skarbem na świecie. To ona daje nam siłę do pokonywania przeszkód i wspiera nas w trudnych chwilach. Jeżeli Ci się spodobało, zasubskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę, aby nic nowego Cię nie ominęło.